Hej, cześć, witam Cię na moim kanale. W dzisiejszym odcinku Cały dzień jedzenia pokażę, co jem. Cztery posiłki, bardzo szybkie, wiosenne, smaczne i kolorowe. Na śniadanie przygotuję omleta z warzywami i ostrym sosem. Do jajek dodaję sól, pieprz i moją ulubioną przyprawę, czyli suszone pomidory. Na patelni rozgrzewam olej i wlewam jajka. Kładę na nie szynkę, ser i przykrywam na około pięć minut pokrywką. Omlet bez problemu usmaży się bez przewracania, więc nie będę go męczyć. Niech się smaży. W międzyczasie przygotowuję warzywa, pomidorki i roszponkę. Składam omleta na pół i wkładam do niego przygotowane warzywa. Możecie użyć cokolwiek, na przykład rzodkiewkę, kiełki czy ogórka. Omleta polewam ostrym sosem. Ja swój kupuję w Lidlu i jest mega dobry, idealnie ostry i ma odpowiednią konsystencję. I tak prezentuje się mój wiosenny omlet. Na drugie śniadanie pyszna sałatka owocowa i koktajl. Tym razem do swojej sałatki mam mango, które kroję w większą kostkę, truskawki i borówki. Truskawki przekrajam na cztery części, bo udało mi się kupić dosyć duże. Do owoców dodaję miętę i Wam też bardzo polecam, bo idealnie pasuje do owocowych sałatek, albo można ją wykorzystać na przykład do grzanek z masłem orzechowym i bananem. Sałatka prezentuje się przepięknie, jest kolorowa i od razu chce się ją zjeść, ale jeszcze do tej sałatki przygotuję sobie białkowy koktajl. Taki o smaku waniliowym z odżywką. Odżywkę mieszam z wodą i w sumie to tyle, gotowy koktajl. Jeśli chcecie, żeby koktajl był bardziej słodki, dodajcie po prostu banana. Na obiad cytrynowy kurczak z komosą ryżową i hiszpańskimi warzywkami. Najpierw gotuję komosę ryżową, a w międzyczasie przyprawiam kurczaka. Dodaję sól, paprykę słodką, pieprz czarny, czosnek granulowany i imbir oraz sok z cytryny. Mieszam i smażę na odrobinie oleju. A na drugiej patelni smażę warzywka hiszpańskie z przyprawą, którą do nich dodają, czyli zioła z papryką. Przyprawę dodaję i do warzywek, i do kurczaka. I szybki obiad gotowy. Kolacja w stylu włoskim, czyli chrupiące tosty, dwie kromki chleba pszennego, na to ser żółty, cienkie plasterki pomidorków i oliwki. Całość zapiekam w stu osiemdziesięciu stopniach przez osiem minut i polewam olejem z wiesiołka. Można też do nich dodać mozzarellę lub na przykład tuńczyka, jeśli chcecie podbić białko.
I to już wszystkie posiłki, które przygotowałam. Mam nadzieję, że któryś przypadł Wam do gustu. Zapraszam do playlisty Jedzonko, która wyświetla się w prawym górnym rogu. Znajdziecie tam dużo więcej filmów z prostymi przepisami. Wpadajcie też na Insta, subskrybujcie, jeśli się Wam podobało i do zobaczenia już niedługo. Pa!